Hej, cześć, siema, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars. Dzisiaj myślę, że pogram Shellką na 18 poziomie, co będzie dla mnie mega problemem, bo to już jest mega... Czy może nie taki mega dla niektórych graczy, ale dla mnie to jest już taki wysoki poziom trudności, dlatego sobie pogram starcia duo. No i zobaczymy, jak będzie. Ta Shelka jest na 18 randze, wbita pucharkami, na 8 chyba mocy, więc nie jakoś super moc. A to co to za mapa? Jak widzicie, mam taki fajny skinek właśnie. To jest Shelly ze Squad Buster skin, ale no, ten skin wcale nie świadczy, że jestem jakiś... Ten skin wcale nie świadczy o tym, że jestem jakiś prograczem, więc ostrzegam. Więc jak tu praktycznie to Frank robi wszystko za mnie. No to panowie Edgaini są. Dobra, o ładnie teraz ich. Nie! Nie no. God damn it. Dobra, ale... Trzecia... Ale czemu ja za trzecią rangę nie dostałem pucharków teraz? Z tego co pamiętam, to... Trzecia ranga, trzecia pozycja. Od trzeciej pozycji już są pucharki na plus, więc... Takiej strategii bym się trzymał. Właśnie Squad Buster Shelly. Ona chyba była kiedyś właśnie... Chyba była za darmo do zdobycia chyba. Chyba była właśnie za darmo do zdobycia, więc no. Jakby nie patrzeć, Brawl Stars to jest mój najlepszy skin, jaki tylko mam. To zupełnie za friko, ale... No lepiej taki niż podstawowy czterozbójczynia, nie? Bo widzicie, ta Shelly wygląda tu zarąbiście, naprawdę. Coś się... No właśnie. No ma, pomogłem te skrzynki rozwalić, ale i tak on by je zgarnął, więc... I tak by je zgarnął, więc w sumie... No.
Ojeju. Hania boska. Ale mam trzecie miejsce czy nie? Ale to co za trzecie miejsce to się nie dostaje pucharków w ogóle, czy zostaliśmy zabici po prostu w tym czasie i gra teraz, no. Zrobiła między nami remis, nie wiem. No ma tak w takim razie to za trzecie miejsce przynajmniej się nie traci pucharków, więc... Czyli za drugie i pierwsze w takim razie się dostaje puchy. No bo tu tutaj bij te skrzynki, ja biegnę do tamtych już sobie, będą cztery kostki. Ale mówię, ten skin naprawdę do Shelly, ten Squad Buster naprawdę fajnie wygląda. Nie, może se ściągnę Squad Buster, a może nie, zobaczymy. O, nice. Zwaliliśmy ją. Spokojnie, bo ja cię tu chronię, jakby co. No i fajnie. Dalej ma taki low już, no. O, ale żyje, dobra. Trzy drużyny zostały. Ja się na razie może schowam. Nie wiem, czy oni mnie widzieli, czy nie. Ale teraz już na bank nie widzą. Może wcale nie. Koleś, chodźcie tu za to schować. Ja to wezmę, dziękuję. No to będą naprawdę ciężkie, trudne giereczki. Naprawdę trudne giereczki to będą do grania. Ale w sumie... O, teraz, dobrze, nice. Chociaż jeden winek na pierwszym miejscu. Z tego jestem już zadowolony. Nie mamy star dropa. Chociaż nie, może za trzecie miejsce jednak faktycznie się jeszcze nie wygrywa, bo nawet star dropa wtedy właśnie nie dostałem za winka, czyli albo drugie, albo pierwsze miejsce daje na puchaki, a trzecie to po prostu... A trzecie to po prostu jest... Znowu internet, Jezus.
Mogę się ruszyć, dziękuję. No strasznie dużo czasu straciłem z tego neta, co jest? Trafi mnie coś zaraz, widzowie, naprawdę, nie. Ej, tam takie jakby spoko, bo ani razu mnie nie wywaliło z tego. No i właśnie przez tego laga to... Nie. Ale ten, na którym internecie gram, to jest on lepszy, no przecież. No nie, otoczą go zaraz. Ją. Dobra, nie mam szans już. Przegraliśmy. No. No i przez ten, jakby nie ten głupi lag, no. Jakby nie ten głupi lag, który się stał. To by było, kurczę. No, nie wiem, czy ja kiedyś w ogóle Shelly wbiję chociażby na przykład na 20 rangę. Nie mam pojęcia, czy tak się stanie. Szukajmy może, czy gdzieś są skrzynki tutaj jeszcze wokoło tego terenu. Bo to zawsze coś nam... O właśnie, coś nam to zawsze da. Tu jest skrzynka na dole. Tylko widzicie, dużą część właśnie ciała Shelly tu od góry, przynajmniej z takiego widoku, zajmują jej włosy właśnie. To jest śmieszne dla mnie. Że dużą właśnie część widoku, przynajmniej z takiej perspektywy, zajmują nam, o ładnie, zajmuje jej właśnie. Aj, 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 aj. Tragedia po prostu teraz się stała. No dobra, przynajmniej zabiłem tego, jest jakiś pozytyw, dobra. To jest dwa kile mam. A tak to bym miał jeden. No mówię, to dla mnie będzie mega hard level. Grać Shellką na takim poziomie, może innymi brawlerami, zadymiarzami właśnie lepszej klasy, na przykład gdzieś tam mityczny czy legendarny, nawet jeśli w końcu będę miał. Może lepiej się na takich rangach będzie grało, ale tutaj to widzę nie ma o.
Nie, podejdziemy do tego Edgara, no może. No to był głupi pomysł. A jeszcze ucina mineta. Pięknie. Świetnie po prostu. A żaden team się jeszcze nam nie wybił. Nie no, tutaj to na pewno nie wygramy. Żeśmy badziewnie zaczęli. Nie, tutaj nie ma szans raczej, nie ma opcji tutaj. Trzecie miejsce mamy. To są trzy drużyny. Aha, i mi się... Oczywiście mi się coś zacięło. Moja postać nie poszła tak, jak chcieliśmy. Czy tak jak ja chciałem, ale... To już tak nieważne. No i pięknie, game over, dobra. Wow! I dobra, tego się nie spodziewałem, że go zabiję. I wielkie starcie mamy, ej, że mamy puchy na plus. Ej, tego się nie spodziewałem totalnie. Totalne proste, o nie, ała. Totalne proste. Dawaj, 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 no troszkę, jeszcze troszkę, bij! Jest! Jest! Sięgło go na szczęście. No może jeszcze uda się ostatnią gierkę zrobić. Jeszcze 3,5 minuty materiału mogę zrobić. Więc może ostatnią gierkę się uda, ale widzowie, to było naprawdę harde, słuchajcie. To było naprawdę dla mnie level hard, jakiego... Brąza? Skąd ja mam rangę brąz? A, bo się może tryb rankedów za niedługo włączy, no to może dlatego. O, mam Cordeliusa. Nie wiem, co ten Cordelius robi, ale... To jest, pamiętam legendarny zadymiarz, jeśli widziałem, no. Się wiecie, ogląda filmy od innych youtuberów i tak się przynajmniej, no. No pamiętam, może zrobić to, że on ma chyba takiego ulta, że jak strzeli w jakiegoś gościa, to on razem z nim znika i on walczy tak, że, tak jakby powiedzmy 1 na 1, o nie. Pięknie.
Fajna zabawa, tak, dokładnie. <laughs> Tak, wszyscy mnie otoczyli. Ale to, co się stało w przedostatniej gierce, to naprawdę było harde i mówię właśnie, myślałem, że umrę na bank raczej, a jednak. Ja mam brąza 2? Skąd? Ja cały czas tą rękę miałem do. Dobra, nieważne. Dobra, to by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, do następnego, cześć.